To jeżeli chodzi o naszą firmę, poszukujemy praktykantów bądź stażystów po takich kierunkach jak biotechnologia, technologia chemiczna, inżynieria środowiska. Potrzebujemy osób, które są młode, chętne, ambitne do tego, aby właśnie chcieć się rozwijać w pracy laboratoryjnej. Zależy nam na tym, żeby osoba, która przyjdzie do nas na praktyki, zdobyła jak największe doświadczenie praktyczne, dosłownie, żeby mogła wykonywać analizy. My tutaj nie parzymy kawy na naszych, na naszych praktykach, dlatego staramy się naszym praktykantom dać jak największe wsparcie i możliwość tego rozwoju właśnie na różnorodnych pracowniach, które posiadamy, od spektrometrii, chromatografii, mikrobiologii, fizykochemicznych rzeczy, takie jak analizy klasyczne, pracowni analiz, analiz wartości odżywczej. Jeżeli jesteście na drugim, trzecim roku, to prawdopodobnie uczelnia Was wyśle na takie praktyki, dlaczego zachęcam. Ja pozwolę sobie może sięgnąć po ulotkę. Jeżeli przyjdziecie kiedyś na targi pracy albo będziecie chcieli z nami porozmawiać, to na ulotkach, które dzisiaj rozdajemy, macie kod Q R, który przekierowuje Was do strony internetowej na takich praktykach i będziecie mogli sobie zobaczyć, jakie pracownie mamy do dyspozycji, jakie miejscowości mamy, ponieważ nie jesteśmy tylko w Gdyni, możecie na terenie całego naszego kraju zdobyć takie doświadczenie oraz wybrać sobie właśnie pracownię, która będzie wasz, odpowiadała Waszym tak naprawdę wyborom i kierunkom, które właśnie ukończyliście albo kończycie właśnie na Politechnice. Jeśli chodzi o nas, zachęcamy każdego, ponieważ wiemy, że musicie zdobyć pierwsze doświadczenie, że musicie się nauczyć gdzieś, więc jeżeli już jesteście absolwentami, a chcielibyście zacząć tą pierwszą karierę zawodową, to również mamy na stronie internetowej taką możliwość. Szukajcie stanowisk z napisem analityk. To jest właśnie pierwsze stanowisko, które jest w naszej ścieżce kariery i jestem pewna, że na spokojnie zdobędziecie doświadczenie i poznacie fajnych, fantastycznych ludzi.